Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witam was dzisiaj tak troszeczkę nietypowo, ponieważ jak dobrze wiecie, 12 stycznia 2014 roku rusza 22 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku orkiestra zbiera środki na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej dla seniorów. Ja, jak i inni youtuberzy, chcielibyśmy was jako widzów naszych zaprosić do wspólnej akcji YouTuberzy dla WOŚP. Jak możecie pomóc? Na dole w opisie znajdziecie link do wirtualnej puszki, gdzie możecie poświęcić symboliczną złotówkę na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Często w filmach powtarzam pewne zdanie, które zapewne dobrze znacie. Każda droga prowadzi do celu. A do celu potrzeba tak niewiele. Pamiętajmy o najmłodszych i pamiętajmy o seniorach. Pokażmy, na co nas stać. Potrzeba tak niewiele.